To stały przede mną dwa samochody już w stłuczce. Zjeżdżałem, udało mi się wyhamować na górce. Chciałem zjechać tutaj właśnie na lewy pas, żeby ominąć to wszystko, natomiast z tyłu na mnie wjechała kobieta 30 właśnie samochodem.
Mocno stłuczony samochód?
To znaczy, wie pan, uruchomić go nie uruchomię w tym momencie, prawda? Ze względu na to, że no, troszkę mi piątą maskę i może nie widać od wewnątrz.
Już tam na górze w ogóle nie było możliwości wyhamowania, po prostu nie było żadnych znaków ostrzegawczych, nic. Także ja wjechałam tu w pana i sam od razu pan poleciał, postawił trójkąt i machaliśmy, żeby już samochody nie zjeżdżały, no ale niektóre zjeżdżały, jak widać, i finał jest taki, jaki jest.
Bez żadnej możliwości hamowania. Ja tylko klaksonem.
Nie, no ja hamowałam.
Ja też hamowałam, ale co z tego, jak na klakson oparłam się, żeby pani dać znać, że właśnie w nią wjeżdżam. Ona się odkręciła, powiedziała, rozumiem, rozumiem.
No to słuchaj, my machamy.
Można było ominąć tę drogę.
Można było ominąć rzeczywiście, natomiast no nie miałem czasu, prawda, bo tutaj zaraz za mną właściwie wjechała kobieta i niestety. A później już się potoczyło.